Cześć! Z tego filmu dowiesz się, jakie są najczęściej popełniane błędy podczas projektowania i wykonywania systemu wentylacji mechanicznej, błędy, które mają wpływ na komfort, a także zdrowie wszystkich domowników. Porozmawiamy także o tym, czy warto mieć system wentylacji mechanicznej w swoim domu i czy jest taka wentylacja w ogóle obowiązkowa w świetle aktualnych przepisów. Nazywam się Sławek Zając, jestem doradcą budowlanym i zapraszam do oglądania. Myślę, że tak na co dzień nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak ważna jest odpowiednia wentylacja w miejscu, w którym przebywamy. Jeżeli mieszkamy w domu, to oczywiście oddychamy, pobieramy tlen, wydychamy dwutlenek węgla. Musimy się go oczywiście pozbyć, bo nadmiar dwutlenku węgla jest szkodliwy. Ale to nie wszystko. Wentylacja odpowiada także za regulację wilgoci. Jeżeli wilgoci byłoby w budynku zbyt dużo, no to na ścianach byłaby pleśń, no nic przyjemnego. A skąd ta wilgoć się bierze? No z gotowania, z prania, suszenia. Naprawdę tworzymy jej bardzo dużo. Z drugiej strony powietrze nie może mieć zbyt małej wilgotności, bo takie przesuszone powietrze grozi nieustannym drapaniem w gardle i kiepskim samopoczuciem. Pytanie więc jest takie, jak do budynku dostarczyć odpowiednio dużo świeżego powietrza o odpowiedniej wilgotności? Oczywistym sposobem jest otwarcie okien. Jest to sposób z powodzeniem stosowany od tysięcy lat. W budynku z wentylacją grawitacyjną, bo o tym mówię, świeże powietrze dostarczamy przez okna lub przez nawiewniki w oknach, a powietrze zużyte wywiewamy przez kominy wentylacyjne. W pomieszczeniach o dużej wilgotności, np. w WC, w łazience, ten obieg powietrza wspomagamy jeszcze dodatkowymi wentylatorami, które powodują, że to powietrze szybciej opuszcza nasz budynek. To rozwiązanie ma kilka wad. Wentylacja grawitacyjna działa słabiej albo wręcz nie działa, gdy mamy lato i na zewnątrz jest wyższa temperatura od temperatury w środku budynku. W takich warunkach w kominie nie powstanie żaden ciąg i musimy po prostu otworzyć okna, a to oznacza, że wpuszczamy do budynku ciepłe, gorące letnie powietrze. W budynku może być mało komfortowo. Drugą wadą jest to, że nie mamy żadnej kontroli nad tym, ile tego świeżego powietrza wpuszczamy do budynku. Jeżeli zimą wpuścimy powietrza zbyt dużo, no to po prostu będziemy więcej płacić za jego ogrzanie. To przekłada się bezpośrednio na wysokość naszych rachunków za ogrzewanie. Jaka jest zaleta wentylacji grawitacyjnej? Przede wszystkim niższy koszt wykonania, bo oczywiście do wentylacji grawitacyjnej potrzebujemy komina lub kominów, potrzebujemy nawiewników okiennych i tych elementów nie potrzeba przy wentylacji mechanicznej, ale wentylacja mechaniczna to dodatkowy koszt związany z centralą wentylacyjną, rurami, anemostatami itd. No i porównując te dwa systemy, wentylacja mechaniczna jest po prostu droższa. Drugą zaletą są niskie koszty eksploatacyjne.
Wentylator w łazience czy też w WC ma bardzo niski pobór energii. Poza tym najczęściej on się włącza tylko na kilka, kilkanaście minut, czyli wchodzimy do łazienki, włączamy światło, wentylator się uruchamia i po kilkunastu minutach przestaje działać, więc roczne rachunki wynoszą może kilkanaście złotych. Natomiast przy wentylacji mechanicznej koszty energii elektrycznej są zdecydowanie większe. Poza tym dochodzi jeszcze koszt wymiany filtrów. Po trzecie, przy wentylacji grawitacyjnej nie ma co się zepsuć, po prostu. Natomiast przy wentylacji mechanicznej siłą rzeczy jest jakieś ryzyko, tylko dlatego, że używamy większej liczby urządzeń elektrycznych. Czy wentylacja mechaniczna jest lepsza od wentylacji grawitacyjnej? Tak. Czy montować, czy wykonywać ją za wszelką cenę? Nie, ponieważ bardzo wiele osób, miliony osób mieszkają w domach z wentylacją grawitacyjną i jest im po prostu dobrze i komfortowo. I nie mówię o osobach, które mieszkają w starszych domach, tylko mówię o nowym budownictwie. Bardzo dużo osób, budując dom teraz, w tym roku, rezygnuje z wentylacji mechanicznej, ponieważ nie chcą ponosić dodatkowych kosztów, nie chcą mieć ewentualnych problemów z naprawą albo nie widzą korzyści związanych z taką wentylacją i decydują się po prostu na wentylację grawitacyjną, więc wybór należy do Ciebie. Wentylacja mechaniczna jest dobra, ale traktuj ją jako coś, co podnosi komfort. Bez wentylacji mechanicznej także można bardzo dobrze mieszkać w swoim domu. Wentylacja mechaniczna nie jest obowiązkowa w domach jednorodzinnych. Wciąż można zaprojektować dom z wentylacją mechaniczną, która spełnia wszystkie aktualne przepisy. Nie zawsze jest to łatwe. Jeżeli masz ogrzewanie gazowe i chcesz mieć wentylację grawitacyjną, to będzie bardzo trudno projektantowi tak zaprojektować ten dom, abyś mógł mieć wentylację grawitacyjną. Związane jest to po prostu z przepisami, które moim zdaniem wymagają poprawy. Natomiast z praktyki wiem, że są projektanci, którzy i w takich sytuacjach sobie radzą. W związku z tym prosta rada, jeżeli zależy Ci na tym, aby mieć dom z wentylacją grawitacyjną, poszukaj projektanta, który wie, jak to zrobić. Znacznie lepiej wybudować dom z wentylacją grawitacyjną niż z wentylacją mechaniczną i zaoszczędzić na projekcie, na wykonawcy czy też na centrali wentylacyjnej. Znam wiele osób, które narzekają na swoje domy z wentylacją mechaniczną, bo szumi w instalacji, bo słychać przepływające powietrze, bo nie można spokojnie usnąć. Niektóre osoby narzekają na skraplającą się wilgoć z anemostatów albo na zaduch i paradoksalnie budują dom z wentylacją mechaniczną i otwierają okna, aby dostarczyć do domu świeże powietrze. Opowiem teraz o 6 największych błędach przy projektowaniu systemu wentylacji mechanicznej. Gdy unikniesz tych 6 błędów, unikniesz problemów, o których mówiłem przed chwilą. Błąd pierwszy. Losowe rozmieszczenie anemostatów. Świeże powietrze wpada do budynku przez czerpnię powietrza, przechodzi przez rekuperator. W tym miejscu jest ogrzewane przez powietrze wywiewane na zewnątrz. To powietrze nawiewane trafia następnie do pomieszczeń przez anemostaty nawiewne. Natomiast powietrze zużyte Wychodzi przez anemostaty wywiewne, przechodzi przez centralę wentylacyjną, w którym ciepło jest oddawane powietrzu nawiewanemu, następnie jest wyrzucane przez wyrzutnie. Tak więc anemostaty nawiewne dostarczają powietrze, anemostaty wywiewne to powietrze wywiewają z budynku. Anemostaty nawiewne i wywiewne umieszczamy w budynku tak, aby powietrze płynąc od nawiewów do wywiewów przewietrzało cały dom. Anemostaty wywiewne działają pionowo i dlatego umieszczamy je poza miejscami dłuższego przebywania. Unikamy przestrzeni nad biurkami, kanapami, łóżkami, prysznicami i wejściem do kabiny prysznicowej, aby nie odczuwać tak zwanego zimnego ciągu. Nie powinno być także w miejscach o bardzo dużej wilgotności, np. nad wanną, bo grozi to wykraplaniem dużej ilości wody. Anemostaty nawiewne powinny być odsunięte od okna, ponieważ opadające powietrze będzie się ochładzało od tafli szkła i powodowało dyskomfort. Unikamy montowania anemostatów bezpośrednio nad szafkami. Grozi to zaciąganiem, rozdmuchiwaniem kurzu osiadającego na szafkach. Dzięki trzymaniu się powyższych zasad unikniesz nieprzyjemnego uczucia powiewu powietrza. Znam kilka przypadków, gdzie wentylacja mechaniczna musiała zostać wyłączona na czas odrabiania lekcji przez dziecko. Po prostu dziecko odczuwało pęd powietrza na plecach i nie mogło się skupić podczas odrabiania lekcji. To musi być przemyślane i dlatego, jeżeli na przykład kupujesz projekt katalogowy, gdzie jest jakiś projekt wentylacji mechanicznej, to zobacz, czy on w ogóle pasuje do tego, w jaki sposób chcesz zaaranżować pomieszczenia w swoim domu. Prawdopodobnie zawsze nawet będziesz musiał coś przesunąć albo coś zmienić, tak aby dopasować system wentylacji do Twojego układu pomieszczeń i do Twojego układu mebli. Błąd drugi to brak zaprojektowania przebiegu kanałów wentylacyjnych i umiejscowienia centrali wentylacyjnej. Tutaj na grafice widzisz fragment projektu instalacji wentylacji mechanicznej według projektu domu modelowego. Widać, gdzie jest centrala wentylacyjna, widać umiejscowienie anemostatów, widać, jakie kanały, o jakiej średnicy dochodzą do jakiego anemostatu. Jeżeli w Twoim projekcie zaznaczone jest tylko umiejscowienie anemostatów, to jest to zdecydowanie za mało. W zależności od tego, gdzie będzie centrala, jakie będą kanały, o jakiej średnicy, zmieniamy opory powietrza. O tym jeszcze za chwilę. Błąd trzeci to kolizje z instalacjami i konstrukcją budynku. Zdarza się, że projekt wentylacji mechanicznej został stworzony w 5 minut, oby tylko jakoś tam wyglądał i nikt nie spojrzał na to, jakie instalacje są w budynku i jaka jest konstrukcja budynku. Dopiero na budowie okazuje się, że wentylacja nie może przejść przez dany odcinek sufitu, ponieważ jest jakiś element żelbetowy, albo na przykład w miejscu, gdzie ma być anemostat, jest zaplanowane oświetlenie. No, jest to niedopuszczalne, a nawet przesunięcie anemostatu o kilkanaście centymetrów niczego nie poprawia, ponieważ na lampie, na oświetleniu cały czas po prostu będzie kurz. Błędy są bardzo różne. Jeden projektant zaprojektował centralę wentylacyjną we wnęce pod schodami, nie było tam jednak w ogóle miejsca na poprowadzenie rur.
Inny zaprojektował przejście przez strop w miejscu, gdzie projektant instalacji sanitarnej zaplanował pion kanalizacyjny. Wniosek? Jeżeli planujesz kupić projekt katalogowy i sprzedają Ci projekt wentylacji mechanicznej, dopytaj, co właściwie otrzymasz. Jeżeli planujesz projekt indywidualny, to upewnij się, że podczas prac projektowych będą ze sobą ściśle współpracowali zarówno architekt, konstruktor, projektant instalacji elektrycznej i projektant instalacji sanitarnej. Błąd czwarty. Brak informacji o średnicy kanałów wentylacyjnych i ich liczbie. To bardzo ważne, ponieważ im mniejszy kanał wentylacyjny, tym powietrze będzie przepływało przez niego szybciej. A im szybciej przepływa powietrze, tym po prostu bardziej je słychać, bardziej szumi. Centrala wentylacyjna działa na kilku biegach. Pierwszy bieg, najsłabszy, jest używany wtedy, kiedy w domu nikogo nie ma, a czwarty bieg, kiedy centrala działa na 100%, używany jest najczęściej wtedy, kiedy w domu jest dużo gości lub po prostu musimy szybko przewietrzyć cały dom, bo przypadkowo coś przypaliliśmy w kuchni. Oczywiście możemy także otworzyć okno, to już jest kwestia tak naprawdę uznaniowa. W normalnym użytkowaniu, przy dobrym projekcie, wentylacja działa sobie na niższych biegach, powietrze sobie spokojnie przepływa i w domu jest cicho i komfortowo. Natomiast jeżeli jest za mało kanałów o zbyt małej średnicy, to centrala wentylacyjna musi zwiększyć swój bieg, a to powoduje wyższy pęd powietrza i szumy. I najgorsze jest to, że nie za bardzo jest co z tym zrobić już po budowie i wykończeniu budynku. Dlatego tak ważny jest dobry, przemyślany projekt wentylacji mechanicznej. O tym, ile dostarczyć powietrza do poszczególnych pomieszczeń, jakie dać średnicy kanałów, jakie długości, dowiesz się z e-booka Zaprojektuj samodzielnie system wentylacji mechanicznej. Błąd piąty to nieuwzględnienie oporów powietrza. Często spotykam się z tak zwanym myśleniem życzeniowym. Powietrze przepływające przez centralę wentylacyjną trafia do skrzynek rozdzielczych, a następnie trafia do anemostatów. Jeżeli ze skrzynki rozdzielczej prowadzą dwa kanały o tej samej długości i tej samej średnicy, to przepływy w obu kanałach będą identyczne, na przykład tak jak na rysunku 40 m3 na godzinę. Jeżeli jednak kanały mają inną długość, to przepływy muszą być inne i często w projektach spotykam się z podobnymi rysunkami. Kanał wentylacyjny po prawej stronie ma taką samą średnicę co kanał po lewej, ale jest około 2 razy od niego dłuższy. Nie jest możliwe, aby przepływy powietrza w lewym i prawym kanale były identyczne. Jest wręcz odwrotnie. Przepływy powietrza w prawym kanale będą znacznie niższe niż w kanale lewym i na pewno będzie wynosił mniej niż 40 m3 na godzinę. Błąd szósty to nieuwzględnienie sprężu dyspozycyjnego. Spręż dyspozycyjny rekuperatora to nic innego jak siła, z jaką rekuperator wpycha powietrze do instalacji wentylacyjnej. Jeśli będzie za mała, wówczas powietrze nie dotrze do anemostatów, stąd ważne jest, aby wiedzieć, jakie opory będzie miała instalacja wentylacji. Opór instalacji zależy od prędkości powietrza, To znowu zależy od ilości powietrza, jaką wpychamy do instalacji, czyli od wydajności. Opór nominalny to opór, jaki występuje przy wydajności nominalnej i powinniśmy go znać, aby dobrać prawidłowy rekuperator. Spręż dyspozycyjny rekuperatora musi być zawsze większy od oporu nominalnego instalacji. W jaki sposób sprawdzić, czy zaproponowano Ci dobrą centralę wentylacyjną? Sprawdź przepływy powietrza przez wszystkie anemostaty nawiewne. Przykładowo mogą one wynosić 280 m3 w ciągu godziny. Jeżeli zaproponowano Ci centralę tylko niewiele większą, na przykład 300 m3 na godzinę, to raczej zaproponowano Ci zbyt małą jednostkę. Owszem, taki rekuperator będzie tani. Na tym się jednak kończą jego zalety, ponieważ wracamy do poprzedniego błędu. Taki rekuperator będzie musiał działać na najwyższym biegu, aby dostarczyć odpowiednio dużo powietrza do wszystkich pomieszczeń, a to oznacza szumy. Czy da się to obliczyć? Czy da się to uwzględnić? Jak sprawdzić, jakie błędy są w Twoim projekcie instalacji mechanicznej? Zapraszam do zakupu e-booka Zaprojektuj samodzielnie system instalacji mechanicznej. Z e-booka dowiesz się, ile powietrza dostarczyć do poszczególnych pomieszczeń, ile do sypialni, pokojów dziecięcych, salonu. Dowiesz się znacznie więcej o prawidłowym umiejscowieniu anemostatów i centrali wentylacyjnej. Dowiesz się, jak dobrać centralę wentylacyjną do instalacji i jak obliczyć i zmniejszyć opory w instalacji. Dowiesz się, jak zaprojektować dobry, komfortowy, wydajny system wentylacji mechanicznej i sprawdzisz Twój projekt pod kątem błędów. Zapraszam na stronę jaksiewybudować.pl. Na stronie znajdziesz spis treści oraz kilka przykładowych stron. Zapraszam do zakupu, miłego czytania. Pozdrawiam, Sławek Zając.